Dzień dobry Państwu, Andrzej Drobik, rozmowy o Śląsku Cieszyńskim i reszcie świata. Dzisiaj jesteśmy w Centrum Edukacji Ekologicznej w Wiśle. Między innymi dlatego, że jest to specjalny odcinek przygotowany razem z Wiślańskim Centrum Kultury w ramach wirtualnego Echo Wisły. A moim gościem jest Krzysztof Kempny, ratownik, ochotnik Górskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Tak jest, witam, witam pięknie.
Co to znaczy być goprowcem, Krzyśku?
Fuh, trudne pytanie. <laughs> No to znaczy no, kochać góry, jeździć na nartach i lubić nieść pomoc, pomagać ludziom ogólnie i mieć dużo wolnego czasu. <laughs>
I mieć dużo wolnego czasu, bo rozumiem, że ty jesteś ochotnikiem, czyli należysz do Beskidzkiej Grupy GOPR,
Tak. Mhm, tak.
jesteś w jej strukturach i niesiesz pomoc, kiedy jest to potrzebne.
Tak. Tak, no mamy, no tak jak mówisz, jestem ochotnikiem i tak jak składałem przyrzeczenie 20 lat temu na ręce naczelnika, to na każde jego wezwanie bądź jego zastępcy muszę się stawić i nieść pomoc. W skrócie mówiąc. Więc często jest tak, że właśnie no, dostajemy SMS-a w nocy i że jest akcja jakaś poszukiwawcza. No i się trzeba zbierać i iść, stawić się w umówione miejsce i nieść tą pomoc. Ale mamy też tą jakby działkę narciarską, gdzie zabezpieczamy te stoki narciarskie zimą oczywiście.
Mhm.
<clears throat> I tam już mamy to troszkę bardziej uregulowane, bo tam tworzymy grafik sobie i z góry już tam możemy sobie, niektórzy nawet planują na całą zimę grafik, wpisują tam te 6-7 dyżurów weekendowych z wyprzedzeniem półrocznym i tego się trzymają, a niektórzy z tygodnia na tydzień tam jest dziura, no to się wpisują tak jak ja.
Mhm.
No, ja nie jestem w stanie powiedzieć, co będę robił za 3 tygodnie, więc ja po prostu sobie sprawdzam ten grafik tam na bieżąco i dopisuję, jak jest gdzieś dziura albo gdzieś tam trzeba coś zapchać.
Mhm. Na bieżąco i się dopisujesz. Mhm.
Na tej zasadzie.
Cofnijmy się 20 lat wstecz, to był gdzieś no, przełom wieku, prawda?
No tak.
I nastoletni jeszcze Krzysiek Kempny postanawia zostać goprowcem. Pamiętasz, co tobą kierowało?
<clears throat> No, pamiętam. I to jeszcze nawet zaczęło się wcześniej. Świętej pamięci Heniu Cieślar, tutaj nasz wiślański gość. On oczywiście też był goprowcem. On już nie żyje niestety. On mnie namawiał do tego. To wtedy jeszcze miałem może z 17 lat. <clears throat> On mnie namawiał, żebym został goprowcem. Ja mówiłem, a nie, gdzie tam, po co mi to? Nie, to... Nie chciałem, uznałem, że to nie dla mnie. Jeździć po tych wyciągach i siedzieć na tych wyciągach, jak można sobie robić różne inne rzeczy. Ale no niespełna...
Które robią nastolatkowie na przykład, nie?
<laughs> No właśnie. Ale no niespełna no, 2 lata później inny przyjaciel zadał mi to samo pytanie, no i wtedy już de facto nie musiał go zadawać, bo to już wiedziałem, że chcę.
Mhm.
Wtedy już.
Tak kiełkowało w głowie może, nie?
No i tak to jakoś gdzieś tam się zacząłem obracać trochę w tym środowisku goprowskim, no i od razu wiedziałem, że chcę, no i no już te 20 lat minęło.
A jak to wygląda, jeśli postanawiasz zostać goprowcem, to co trzeba zrobić, żeby tym ratownikiem zostać?
<clears throat> Raz w roku jest organizowany nabór w nasze szeregi. Początkiem roku, tam no, w styczniu przeważnie, w Szczyrku z reguły się to odbywa. Każdy może przyjść i spróbować swoich sił. Jest to weekendowy taki egzamin, no, na którym no, nasza specyfikacja no, działania no, jednak wymaga tego, że no, musimy jeździć bardzo dobrze na tych nartach, więc główny nacisk na tym egzaminie jest na narty, na tą technikę jeżdżenia, a później na topografię terenu, no bo jednak no, trzeba te góry też no, trochę znać, jeśli się chce po nich poruszać. Najmniejszy jest nacisk na pierwszą pomoc, bo to jest potem już robione tam, już doszkalane w całym kursie KPP i w różnych innych szkoleniach. No ale no główny ten przesiew jest robiony na tych nartach.
I to był taki egzamin wstępny, tak? Ten weekendowy.
Tak jest, dokładnie tak. I osoby, które zaliczą ten egzamin wstępny, najpierw mają status takiego stażysty, gdzie muszą w okresie bodajże tam 2 miesięcy, nie pamiętam teraz dokładnie, bo to się tam zmieniło jakiś czas temu, ale mają określony jakiś tam czas na te stażowe dyżury i muszą zaliczyć w tym czasie wszystkie stacje górskie, które mamy, plus centrale.
I mają taką książeczkę swoją i muszą po prostu to odbębnić, te dyżury, pojawić się, zobaczyć każdą stację, żeby właśnie wiedzieć, jaka jest specyfika działania na każdej stacji, bo są różne te specyfiki. Jeśli to zrobią w tym określonym czasie, wtedy zostają kandydatami na ratownika. To jeszcze nie są ratownicy, mają status kandydata. Wtedy już mogą pełnić normalnie dyżury, ale nie sami, tylko zawsze z ratownikiem pełnoprawnym po pierwszym stopniu bądź po drugim stopniu. I wtedy pomagają już normalnie nam w tym. I ten okres kandydacki trwa 2 lata. Minimum 2 lata. No bo jeśli ktoś tam no, nie potrafi w 2 lata tam wszystkiego zrobić, wszystkich szkoleń, no to nie jest posyłany na kurs tam pierwszego stopnia. I przez ten okres czasu no oczywiście musi się udzielać, każdy ratownik, kandydat czy ochotnik zwykły, my mamy limit godzin, który musimy wypracować. To właśnie nie, że tam jesteśmy sobie tylko w tym GOPR-ze, ale musimy te 120 godzin w roku wypracować. Wypracować dla GOPR-u, żeby jakby no, mieć spełnione tam te wymagania statutowe, które są potrzebne.
120 godzin w roku włącznie z dyżurami na stokach narciarskich, czy...
Tak. Tak, łącznie z tymi dyżurami na stokach narciarskich. Plus do tego wszystkie akcje poszukiwawcze, akcje ratunkowe, jakieś pokazy, szkolenia i to wszystko, więc to wbrew pozorom nie jest to trudne do uzyskania. Są tacy, co robią po 700 godzin nawet, a są tacy, którzy nie potrafią tego limitu 120 godzin zrobić. <clears throat> Jeśli przez 2 lata ktoś nie wyrobi tych 2 bądź 3 lata, jeśli nie wyrobi tych statutowych 120 godzin, no to no, zarząd może go skreślić po prostu z listy.
Rozumiem. I wtedy po tych 2 latach zostajesz już tym ratownikiem pierwszego stopnia.
No to też nie tak, to nie tak po prostu masz, tylko trzeba przez ten okres kandydacki trzeba zaliczać szereg szkoleń, doszkalać się, są organizowane dla kandydatów no bardzo dużo różnych szkoleń, muszą zaliczyć, a to wszystko kończy się kursem pierwszego stopnia, to jest już taki tygodniowy kurs, przeważnie organizowany na hali miziowej, który jest również zakończony egzaminem. I dopiero jeśli się zaliczy cały ten kurs, zaliczy się ten egzamin, to wtedy zostaje się pełnoprawnym ratownikiem i zostaje się tak zwanie blachowanym. Że dostaje się swoją blachę, i którą się dumnie nosi potem na piersi.
Swoją blachę. Mhm.
Ja tak się zastanawiam, kim dzisiaj są goprowcy, bo pewnie nie powiemy dokładnie, kim są wszyscy, bo jest ich, powiedzieliśmy, około 400, tak? W Beskidzkiej Grupie GOPR.
No, takich czynnych 350.
Mhm.
Takich, którzy po prostu no, coś tam działają.
Mówimy o Beskidzkiej Grupie GOPR, czyli o Beskid Śląski, Beskid Żywiecki, tak? Czy...
Tak.
Mhm. To jest całkiem sporo osób, a to są jakby, widzisz taką zależność, kto takim goprowcem zostaje, kto dzisiaj się zapisuje do GOPR-u?
Mhm.
Czy to są, nie wiem, młode chłopaki, które, albo dziewczyny też, nie? No bo to przecież nie wyklucza, które po prostu, nie wiem, chcą nieść pomoc, czy po prostu świetnie jeżdżą na nartach, albo czy to może jest tradycja rodzinna jakaś.
<clears throat> No oczywiście są dziewczyny.
Zastanawia mnie to, nie? Co dzisiaj myślą ludzie, żeby podejmując decyzję o zostaniu goprowcem?
No, to trudne pytanie, to by trzeba pytać tych młodych, którzy przychodzą teraz, ale na pewno tradycja, bo bardzo dużo osób znam, które są w GOPR-ze, bo jest ich ojciec, jest ich matka i oni też są, bądź są już pokoleniowe takie, że był dziadek, ojciec, a teraz jest syn.
Mhm. Mhm.
Więc pokoleniowość na pewno ma duże znaczenie tutaj. Zdarzają się osoby takie, które po prostu jeżdżą dobrze na nartach i bardzo dużo spędzają czasu na stokach i przychodzą. Niestety często to się, z takich pobudek często się to kończy tym, że niestety no nie zostają do końca tymi ratownikami, bo myślą, że to jest właśnie fajnie kolorowo i super, bo sobie można jeździć na tych nartach cały czas, no ale jednak, tak jak mówiłem na początku, trzeba tego czasu swojego poświęcać na to trochę.
Mhm. Mhm.
I potem się okazuje, no, że im tego czasu brakuje, no i nie są w stanie wyrobić tych godzin, które wymagamy.
Mhm. Zanim zadam pytanie o to i o interwencję, to bardzo ogólne pytanie, bo czy pamiętam, kiedyś byłem chyba na Szyndzielni albo na Klimczoku i tam rozmawiałem z takim bardzo doświadczonym goprowcem i on wtedy tak szczerze powiedział, że najbardziej denerwują go ludzie, którzy myślą sobie, że Beskidy to są, tutaj cytuję, kapuściane góry, w których można wyjść sobie w klapeczkach, a tak naprawdę to są bardzo tak samo niebezpieczne góry jak każde inne. No i właśnie, czy Beskid Śląski, w którym my mieszkamy, w którym góry są, załóżmy, jakoś tam niewysokie, albo przynajmniej albo to najwyżej średnie, to są bezpieczne góry?
Nie, nie są, wcale nie są bezpieczne. Żadne góry nie są bezpieczne. <clears throat> Na naszym terenie mamy bardzo dużo, bardzo dużo wypadków, bardzo dużo poważnych akcji, mniej poważnych akcji, ale no, zdecydowanie nie można powiedzieć, że są bezpieczne. Bo tak mówię, mamy tych akcji bardzo, bardzo dużo. Nie mówię tutaj o statystykach wyciągowych takich
Czyli w wypadkach na wyciągach, skręcenie kostki i tak dalej, i tak dalej.
no, tak, nie, tego tutaj jakby nie wliczam.
Mhm.
Nie powiem teraz cyfr, bo nie pamiętam, jakie tam są statystyki, to już zainteresowane osoby to mogą się tego dowiedzieć na naszych stronach internetowych.
Mhm. No jasne.
Jak ktoś chce, no ja tego nie mam niestety w głowie.
Mhm. No i jakie ty zazwyczaj, do jakich interwencji ty idziesz, czy chodzisz? Możemy to jakoś, nie wiem, opisać, poszeregować?
No poza tymi narciarskimi dyżurami, które pełnimy, no to pełnimy jeszcze przez cały sezon na Baraniej Górze dyżury.
Mhm.
To są dyżury górskie, to już nie są narciarskie, tylko górskie dyżury na Baraniej Górze w schronisku na Przysłopiu.
Mhm.
Tam mamy dyżurkę i tam pełnimy dyżury. No i tam, że tak się wyrażę, standardowe interwencje, jakieś tam zwichnięcia, zagubienia i tego typu rzeczy. No a później no to są akcje poszukiwawcze, które przeważnie są w nocy, bądź już zaczynają się w godzinach późno popołudniowych i kończą się w nocy bądź nad ranem. No i szukamy osób zaginionych, które, no tych akcji na naszym terenie jest też naprawdę sporo.
Mhm.
W sezonie no, jestem na co najmniej kilku akcjach, zimowym również.
W sezonie letnim czy zimowym? Mhm.
I letnim, i zimowym. Jestem na co najmniej kilku, no a no, na wszystkie no, na pewno nie chodzę, no bo no, nie da się na wszystkich być.
Mhm. Podobno bardzo dużo zmieniają rowery, bo są teraz bardzo modne, prawda? I jest...
Tak, no o tym zapomniałem, że są rowery i u nas, no, ja akurat mieszkam w Wiśle niedaleko tutaj stacji Skolnity, no to bywa tak, że chłopaki ze Szczyrku do mnie dzwonią, gdzie nie będąc na dyżurze nigdzie, tylko sobie siedzę w niedzielę w domu, dzwonią do mnie, czy mam czas, bo jadą na Skolnity i przydałaby się im pomoc, nie? A przejeżdżałem koło mojego domu, no więc po prostu wskakuję do naszej karety, no i jadę z nimi robić ten wypadek, że się tak wyrażę.
Mhm. Mhm. I skitury, które podobno też dużo zmieniają. Tak.
Tak, dużo zmieniają i dużo zmieniły, bo ta turystyka górska zimowa zrobiła się bardzo, bardzo popularna.
Więcej ludzi w te góry zimą wychodzi. I też się zdarzają, no ale to są wtedy no, jakieś tam zaginięcia, najczęściej nie jakieś tam kontuzyjne akcje.
Mhm. No ja pamiętam kiedyś, jak rozmawiałem jeszcze z ówczesnym naczelnikiem Siodłakiem, on mówił, że te skitury zmieniły o tyle, że często ludzie, którzy czują się bardzo pewnie i na przykład idą w taki śnieg, w którym się zapadają i nie mogą się z niego wykaraskać, a wy później musicie jechać i ich szukać. I takich interwencji chyba 2 lata temu to było, jak te skitury zaczęły być modne, to było bardzo dużo, nie?
Mhm.
A powiedz mi, czy są jakieś szczególnie niebezpieczne miejsca u nas w Beskidzie Śląskim, czy jakieś takie, w których, nie wiem, w których coś się dzieje, czy w których jest szczególnie dużo wypadków albo zaginięć? Może nawet nie tylko śląskim, bo też rozumiem, że żywiecki też, prawda, się...
No. Tak, tak. Znaczy no to tutaj no chyba no, prym wiedzie no, ta nasza Babia Góra. Tamtych interwencji jest chyba takich najwięcej takich górskich, no bo no specyfika góry już jest taka
Mhm.
trudna, taka już można powiedzieć trochę wysokogórska, gdzie ludzi tam po prostu ta pogoda zaskakuje i tam dość często są akcje poszukiwawcze bądź ratunkowe, bo też takie się tam zdarzają.
Mhm.
Później no, trudno powiedzieć, to już jest rozsiane, bo są akcje takie, gdzie tam byliśmy na akcji poszukiwawczej bodajże 2-3 lata temu. GOPR został powiadomiony dopiero jakąś dobę po tym, po zaginięciu tej osoby, to była taka starsza pani, bo to było na terenie Wisły, centrum Wisły można powiedzieć, bo ja widziałem strażaków, którzy jeździli tam w niedzielę sobie i szukali coś tam kogoś, widzę, że jeżdżą, szukają, nawet gadałem tam z nimi, że, no, że kogoś tam szukają, jakiejś babci, nie? Myśmy zostali zawiadomieni dopiero dobę po tym zaginięciu. Na szczęście udało nam się ją odnaleźć po paru godzinach. Była niedaleko od centrum, w rejonie Partecznika, no ale ta pani już była no, na skraju wyczerpania, no bo przeżyła potężną burzę w nocy, która była z soboty na niedzielę, że no tak gdybyśmy jej nie znaleźli wtedy, no to kolejnej nocy by na pewno nie przeżyła.
Mhm.
Więc i to było, można powiedzieć, prawie centrum Wisły.
A to, no właśnie, parę metrów od tego, nie?
No, parę metrów od centrum Wisły.
Więc no właśnie trudno powiedzieć, które są bardziej bądź mniej wypadkowe.
Mhm.
Więc bo zdarzają się właśnie akcje tego typu nawet prawie w centrum.
A są jakieś interwencje? No jesteś 20 lat goprowcem, to jest kawał czasu już, nie?
No
Podejrzewam, że kilkaset interwencji, strzelam, już możesz mieć za sobą.
na pewno.
A są takie, które ci utkwiły jakoś bardzo w pamięci albo jakoś takie wyjątkowo, nie wiem, czy groźne, czy...
No, taką najbliższą teraz mojej pamięci, no to jest też parę lat temu, bodajże też 2-3 lata temu, zimowa akcja poszukiwawcza w rejonie Pilska, gdzie dwóch narciarzy, bądź narciarz i snowboardzista, nie, dwóch narciarzy chyba, zgubiło się w rejonie Pilska. Pogubili drogi, zjechali na Słowację. To była wtedy potężna zima, było śniegu tyle, co nie pamiętam, kiedy takie zimy były. <clears throat> Strasznie dużo śniegu było. Bardzo duża akcja, bardzo dużo zaangażowanych ratowników. Kilkadziesiąt osób szukało tych chłopaków. Na szczęście nam się udało, jako tam jednej ekipie składającej się tam bodajże z 7 ratowników, udało nam się odnaleźć ich na tej Słowacji w Dolinie Roztoki. Oni już byli też na skraju wyczerpania, bo byli przemoczeni, bo tam musieli się przedzierać przez potoki, bo nie dało się przejść, więc byli przemoczeni, przemarznięci. Na tyle, że udało im się rozpalić jakiś ogień pod takim drzewem, zrobili sobie taką jamę, siedzieli tam, już palili tam różne swoje sprzęty typu kaski, coś takiego, żeby się trochę zagrzać. Doszliśmy do nich, <clears throat> ale to jeszcze nie było właśnie najbardziej niebezpieczne, bo tak jak wspominałem, było bardzo dużo śniegu. Jak myśmy do nich doszli, to już słyszeliśmy tylko taki charakterystyczny trzask łamiących się gdzieś w oddali czubów od drzew, od naporu śniegu. No i chwilę później, jak tylko udało nam się ich wydostać z tej jamy śnieżnej, w której oni siedzieli, dosłownie paręnaście sekund później na tą ich jamę, gdzie siedzieli, runął taki właśnie szczyt drzewa, gdzie tam część naszych ratowników zostało tam tymi odłamkami gałęzi, jeszcze dostało po twarzy, poszkodowani też. Na szczęście nikomu nic się nie stało, ale no, gdybyśmy ich tam nie wyjęli z tej jamy te paręnaście sekund wcześniej, no to zostaliby przygnieceni tym drzewem. No więc wtedy po prostu była szybka decyzja, po prostu ucieczka z tego terenu i ucieczka z tego lasu, bo słyszeliśmy to tu, to tam, że znowu się łamią te szczyty tych drzew, więc uciekaliśmy, gdzie pieprz rośnie.
Oczywiście udzielając im tam podstawowej pomocy i torowaliśmy im, no bo oni nie byli poszkodowani jako tako, więc na szczęście, więc mogli iść o swoich siłach, więc tylko torowaliśmy im drogę w tym głębokim śniegu, no i tak udało się ich zewakuować.
Mhm. Czy my sobie możemy, bo to brzmi bardzo groźnie w ogóle, jak tak słuchałem, ale czy moglibyśmy dzisiaj powiedzieć ludziom, którzy, no bo zaczyna, jakby jest jesień, ale później rozumiem, że zimą sezon turystyczny też trwa.
Mhm.
Jak zachować takie podstawowe zasady bezpieczeństwa wychodząc w góry? Mówimy tutaj o turystach, prawda?
Mhm.
O tych, którzy sobie wędrują.
No na pewno się trzeba przygotować do tej swojej wycieczki. Na pewno sprawdzić na mapie, co się chce przejść. Jest teraz szereg aplikacji różnych na telefonach, gdzie można sprawdzić dokładnie. Ta aplikacja pokazuje, ile zajmie nam dane przejście danej trasy. Trzeba to oczywiście zweryfikować do tego, jaką się ma kondycję, jak się idzie i czy to już jest zima, bo te aplikacje przeważnie no to pokazują, to są czasy letnie, więc trzeba to zweryfikować na czas zimowy, bo często właśnie zimą mamy też takie akcje, że ludzie chcą pokonać jakąś trasę, ale w połowie tej trasy już nie dają rady iść dalej i wzywają GOPR, bo są na skraju wyczerpania, a mają jeszcze połowę drogi do schroniska dojść i takie akcje też mieliśmy.
Są czasy letnie, prawda?
Więc muszą sobie to posprawdzać. Wiadomo, że ten ubiór jakiś turystyczny też trzeba mieć, nie można iść sobie w tenisówkach w te góry, tylko mieć te buty jakieś porządniejsze i cały ubiór, kurtki, tak żeby się ubrać na tą przysłowiową cebulkę, że można sobie zakładać i zdejmować dane warstwy, a nie mieć jedną puchową kurtkę i albo jest zimno, albo jest ciepło. Więc chyba to ono. I najważniejsze, no, mieć z sobą telefon. No, <laughs> mieć z sobą telefon naładowany i najlepiej jeszcze w tym telefonie mieć wgraną aplikację Ratunek, gdzie jak coś się dzieje, to jest jedno kliknięcie i wtedy my w centrali wiemy, że coś się dzieje. I
Aplikacja Ratunek się nazywa, tak?
tak.
I każdy ją może sobie ściągnąć i
Każdy ją może sobie ściągnąć na telefon, do czego zachęcam, bo teraz bardzo dużo zgłoszeń mamy właśnie dzięki tej aplikacji.
to nie jest nadużywane, bo jeśli tak łatwo kliknąć.
<clears throat> Jest trochę nadużywane, ale Na centrali, na komputerze się to wyświetla od razu sygnał, że jest sygnał SOS.
I to rozumiem z lokalizacją GPS-a, tak?
Tak, oczywiście, oczywiście, ale jeśli jest to, ratownik patrzy, że jest to w centrum Katowic, no to tak, no, to już nie jest nasza brocha, nie?
No tak.
To już nie jest nasza brocha i z reguły to są jakieś takie, że ktoś się po prostu pobawił. Ale jeśli tylko wychodzi sygnał z terenu górskiego jakiegokolwiek, no to momentalnie jest reakcja, jest oddzwonienie do tej osoby poszkodowanej i upewnienie się, tak.
Aha, bo jakby ta aplikacja zostawia numer telefonu, czyli...
Tak, oczywiście, tak, oczywiście.
Mhm.
Zostawia numer telefonu, wtedy ratownik z centrali oddzwania do danej osoby i upewnia się, czy to było przez przypadek, czy faktycznie jest potrzebna ta pomoc. I wtedy nam to o tyle upraszcza pracę, że mamy już namiar na tą osobę, bo ta osoba często jak gdzieś zgubi się w tych górach, no to nie wie, gdzie jest wtedy. Nie? I trudno jej określić, gdzie ona się znajduje.
No tak.
Ona szła od punktu A do punktu B, ale jest w połowie, a potem się okazuje, że ona w ogóle poszła do punktu C, gdzie ją odnajdujemy.
No tak.
A tutaj mamy prostą sprawę, że wtedy już tylko wsiadamy na quada, skuter, karetkę naszą terenową, bądź na piechotę, bądź na skiturach i po prostu idziemy już do tej osoby konkretnej, bo wiemy, że ona tam jest.
Ty mieszkasz w Wiśle, jak to jest? Czy ty dostajesz zlecenie, cały sprzęt jest w Szczyrku, w siedzibie, czy macie gdzieś tutaj jakiś terenowy sprzęt?
Mamy sprzęt, znaczy cała centrala jest w Szczyrku i tam jest cały nasz sprzęt typu samochody, kłady, skutery i tym podobne rzeczy.
Mhm.
Ale mamy skuter na Przysłopiu, na Baraniej Górze, więc jak się coś dzieje, jak jesteśmy na dyżurze na Baraniej Górze, no to korzystamy z tego skutera, kłada, przepraszam, kłada tam mamy z wózkiem. A tak to no, mamy każdy swój jakiś osobisty sprzęt, którego się używa. Nie? Jeśli to jest, ale generalnie jak jest większa akcja, no to już jest wtedy przyjeżdża sprzęt, laweta z kładami, skuterami ze Szczyrku i wtedy się działa.
Mhm. To już tak na koniec osobiste pytanie bardzo. Czy ty kochasz góry?
Tak, oczywiście. Oczywiście, no tak jak powiedziałem na początku, no żeby zostać goprowcem, trzeba kochać te góry, no bo jeśli się ich nie kocha, no to jest takie robienie czegoś, czego się nie lubi wtedy. Nie?
No tak. W dodatku bycie ochotnikiem w czymś, czego się nie lubi, to by było bez sensu pewnie, nie?
Więc jak tylko... No właśnie, więc każdą wolną chwilę, którą mam, no to chciałbym spędzać w górach. No niestety się to tak nie da, jakby się chciało, ale staram się jak mogę i jak tylko mam jakiś wolny czas, no to w te góry wyskakuję.
A jakie jest twoje ulubione, ukochane miejsce, jakie są twoje ukochane miejsca w Beskidach? Masz coś takiego, że...
No nasza Barania Góra.
Tak strzelałem, że to będzie Barania Góra, no.
<laughs> Nasza Barania Góra i tam bywa tak, że przez dzień, no bo człowiek pracuje non-stop, więc najczęściej i najlepiej znam Baranią Górę wieczorną, nocną, bo skrzykujemy się z chłopakami, oczywiście też z GOPR-u i przypuśćmy o godzinie 21 idziemy na tury na Baranią Górę.
Mhm.
I wychodzimy, wracamy o 12, 1 w nocy i robimy sobie taką nocną turę po Baraniej Górze i zjeżdżamy i wracamy do domku. No.
Mhm.
Więc ta Barania jest chyba taka no, najbardziej, najbardziej kochana.
Mhm. Super. Dziękuję bardzo. W takim razie zachęcamy ludzi, żeby ściągali aplikację i żeby
Tak jest.
ratunek.
Tak, aplikacja Ratunek.
I żeby trzymali się jednak tych podstawowych zasad bezpieczeństwa. No i żeby bezpiecznie w tych górach się zachowywali, żebyście wy mieli mniej roboty, nie?
<laughs> No tak, tak.
No.
Dokładnie, dokładnie tak, aczkolwiek no, tej roboty zawsze będziemy mieli.
No tak.
Jak nie ratowniczej, to profilaktycznej.
No właśnie, bo jeszcze profilaktyka, nie?
Tak jest.
Super. Dzięki wielkie, dziękuję bardzo, dziękuję Państwu i do zobaczenia.
Dzięki, dzięki również, dziękujemy. Dziękuję.